Siemano wariaciki, fajny motyw, bo byliśmy właśnie przed chwilą w jaskini. Może jeszcze wam wrzucę właśnie ten filmik z jaskini, ale przeszliśmy nią no jakieś powiedzmy, no nie wiem, ze sto metrów plus minus. E, I okazało się, że przebiliśmy się przez całą tą górę. Z tamtej strony mniej więcej gdzieś weszliśmy i wyszliśmy tutaj. Co ciekawe, tam stoi znak, który pokazuje, że wejście do jaskini jest dwieście metrów w tamtą stronę i właśnie stamtąd jechaliśmy do wejścia. No i jak, jak wyszliśmy z tej jaskini, to byliśmy przekonani, że jakby nasze skutery są w tamtą stronę. Więc można się nieźle zdezorientować. Gdyby nie ten znak, to pewnie byśmy zrobili sobie długi spacer i nie wiadomo po jakim dystansie ogarnęlibyśmy, że nie idziemy w dobrym kierunku. Także ciekawa sprawa. No, tutaj właśnie w Wietnamie też tego typu atrakcje, nie? Było kilka jaskiń. Dwie z nich, które chcieliśmy sprawdzić, były zamknięte na zamek z taką metalową bramą. Jedna była taka dosyć mała, tam były e, te, były e, no, jakaś kapliczka tam była i generalnie nic specjalnie ciekawego. Chociaż e, za czasów wojny była to właśnie, e, był to taki polowy szpital, gdzie opatrywano rannych. Natomiast ta jaskinia, którą my teraz przeszliśmy, nie całą co prawda, bo poszliśmy jakby tylko w jedną stronę, a była jeszcze strona druga. Ta jaskinia nazywa się Dong Trung Trang Trung Trang Cave. Rozumiecie, o co chodzi, nie? Mam nadzieję, że nazwa zostanie wam w pamięci. No i co? Fajna, fajna sprawa. Polecam na tej wyspie e, Cat Ba zobaczyć sobie właśnie też parę jaskiń, bo to przyjemne doświadczenie. A to jest jeszcze raz ta góra. Tutaj z, z ulicy wygląda naprawdę sporo. No i co? Zaskoczeni wyjściem z drugiej strony. Pozdro mordeczki, yo!